Także witamy. Z tej strony Seweryn, tu jest ze mną również Kajetan. Dzisiaj będziemy sobie nagrywać eksperymenty za pomocą tego urządzenia oraz tego. Zaraz tutaj pan operator przyjdzie, nam tutaj wszystko objaśnimy, jak to wygląda. Także możemy sobie powoli w sumie zacząć. Poprosimy pana tutaj, jak to wygląda. Więc tak, zaczniemy sobie od pierwszego takiego urządzenia, to jest barometr. Można to również na inny sposób nazywać, jak to nazwę akurat tak. Więc tak, tutaj mamy na przykład, o, zbliżenie zrobimy. Mamy pokazane P S I oraz bar. No wiadomo, my będziemy się akurat posługiwać tutaj barem. I tak, teraz mamy strzałkę na, jeden, na zero, na zero, czyli oznacza to, że ciśnienie tutaj jest normalne, tak jak ciśnienie jest na przykład tutaj w tym pomieszczeniu, czyli jest na zero. Ale jeżeli sobie na przykład teraz ściśniemy, czyli zrobię coś takiego, jak można zauważyć, strzałka się podniosła, jest teraz na jedynce, czyli ciśnienie tutaj wynosi teraz jeden bar, czyli jest większe o jeden bar niż normalnie. Za to jeżeli sobie odciągnę, czyli zrobię w drugą stronę, coś takiego, strzałka się w drugą stronę poruszyła, zaraz nie wytrzymam chyba, i mamy teraz ujemne ciśnienie, czyli to ciśnienie jest jeszcze mniejsze niż normalnie. A teraz poproszę Kajetana, żeby wytłumaczył, co się tutaj dzieje.
My tutaj z kolei mamy taką głowicę, która posłuży nam do e, udowodnienia prawa Pascala, które mówi nam, że cie, ciśnienie w każdym punkcie cieczy jest takie same, czyli zgodnie z ty, tym ciśnieniem, poproszę pana operatora, tutaj mamy taką głowicę i mamy takie wypustki. W środku tego jest woda, czyli jeżeli ja nacisnę tą pompkę, to woda będzie rozchodzić się równomiernie we wszystkich kierunkach. I tutaj robimy to nad koszem i sprawdzamy. Jak Państwo mogliście zobaczyć, woda rozeszła się we wszystkich kierunkach. Nie było tak, że cała uciekła przez jedną dziurkę, czy przez jakieś dwie, tylko woda rozeszła się we wszystkich kierunkach zgodnie z prawem Pascala.
Cześć wszystkim, czuję się trochę jak flecista, ale na flecie ostatni raz grałem w podstawówce. Co my będziemy robić? Będziemy badać y, ciśnienie wody y, zależne od wysokości. Ja teraz tak puszczę, tylko tak trochę ostrożnie, bo nie chcę narobić trochę bałaganu i tak mimo, że już jest. O, o, trzeba trafić do kosza. Co mogliśmy zauważyć? Że im mniejsza wysokość, tym ciśnienie jest większe i woda em, wypływa z większą prędkością. Nie wiem, później może ktoś wam to zrobi na slow motion. No ona tak se dalej leci, leci, leci i już przestała.
Cześć wszystkim! Dzisiaj będę prowadziła eksperyment z dynamometrem. E, zaraz zobaczymy, że Jakby siła tego ciężara wynosi jeden newton. Zanurzymy go w kolbę z wodą, tak żeby nasz prostopadłościan był całkowicie zanurzony w wodzie. I widzimy, że e, liczba naszego newtona zmniejszyła się do zero przecinek cztery newtona. Proszę zauważyć, że na początku mamy poziom wody sto dziewięćdziesiąt centymetrów sześciennych. Jak zanurzamy całkowicie nasz prostopadłościan, mamy dwieście pięćdziesiąt centymetrów sześciennych. Za pomocą kalkulatora obliczymy, że pole naszego prostopadłościana będzie równo dwa i pół razy dwa i pół i razy dziewięć centymetrów. Z racji tego, że ja to obliczyłam trochę wcześniej, to dowiedziałam się, że to będzie wynosiło około sześćdziesiąt centymetrów sześciennych. I to też potwierdza ten fakt, że dwieście pięćdziesiąt minus sto dziewięćdziesiąt centymetrów sześciennych będzie równo sześćdziesiąt centymetrów sześciennych. Teraz chcę przeprowadzić następny eksperyment o paradoksie hydrostatycznym. Wlewamy wodę do naszych probówek. Aha, bo tutaj jest połamana, jest pęknięcie tutaj w szkle. No ale <laughs> jak będę trzymała to palcem, to widzimy, że niezależnie od kształtu naszych probówek, poziom wody będzie taki sam, jak w głównej probówce. No i to właśnie potwierdza nasz paradoks hydrostatyczny, ponieważ widzimy różne kształty, ale jak wlejemy wodę, to widzieliśmy, że będzie miała taki sam poziom w każdej z probówek. No i to wszystko.